Witajcie na kanale serwisx. W tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób możecie zabezpieczyć swój router bądź switch od firmy Mikrotik, oczywiście z oprogramowaniem RouterOS. Tak jak widzicie, mamy uruchomiony terminal i oczywiście przeszedłem już na folder pobrane. Oczywiście uruchomię sobie mojego Winboxa. Zaloguję się do mojego routera. OK. Mamy już włączone. No i teraz przejdziemy do tych punktów najważniejszych, które powinniście brać pod uwagę, gdy chcecie sobie zabezpieczyć swój sprzęt od Mikrotika. Pierwszy punkt moim zdaniem jest to backup. Większość administratorów w pierwszej kolejności oczywiście po już skonfigurowaniu swojego sprzętu i podłączeniu wykonuje backup. Chodzi o to, że mamy do czynienia z dwoma sytuacjami. Pierwsza sytuacja to są użytkownicy, którzy biorą i próbują albo zalogować się na sprzęt, albo przez przypadek na przykład helpdesk IT albo inny informatyk wprowadza zmianę, gdzie wysadza nam router i router oczywiście działa, no ale już nasza konfiguracja ta wcześniejsza nie działa, bo została wprowadzona błędna informacja do niego, przez co wychodzi nam błąd w sieci, no i brak komunikacji z DHCP i nie przypisuje nam adresów IP. Druga sytuacja, która występuje, to oczywiście sam sprzęt i oprogramowanie, które w nim jest. Chodzi o to, że sprzęt oczywiście może ulec awarii i oczywiście, żeby nie ponaglać sobie pracy, bierzemy, wykonujemy backup, ale również może być sytuacja tego typu, że może dojść do na przykład przez producenta, przez ich programistów do luki w oprogramowaniu, przez co ktoś nam wejdzie do naszego sprzętu i usunie konfigurację, przez co przestanie działać cała sieć. Dlatego moim zdaniem w pierwszej kolejności trzeba się zabezpieczyć i robimy backup. Żebyśmy zrobili backup, oczywiście po zalogowaniu do Winboxa wchodzimy na Files, oczywiście mamy przycisk Backup, wychodzi nam kolejne okienko, opisujemy jako backup. W drugim polu wpisujemy sobie hasło naszego backupu i klikamy backup. Tak jak widzicie, został już plik wykonany odnośnie backupu. Prawym przyciskiem myszy, jak klikniemy na nasz plik, wychodzi oczywiście na menu, z którego wybieramy download, wybieramy ścieżkę, gdzie chcemy zapisać nasz backup, no i klikamy OK. Tak jak widzicie, już jest zabezpieczone i teraz nawet jeżeli coś zmienimy, możemy do ustawień fabrycznych zresetować nasz router i wgrać ponownie nasz backup i nie mamy problemu z nową konfiguracją. Teraz przejdziemy sobie do drugiego punktu, jest to utworzenie nowego użytkownika i wyłączenie defaultowego konta admina. Żeby to zrobić, oczywiście na RouterOSie, jak jesteśmy zalogowani, przechodzimy sobie na system i na dole mamy zakładkę Users.
Wybieramy ją i tak jak widzicie, w pierwszej zakładce Users pokazuje nam się system default user, czyli defaultowe systemowe konto użytkownika i to jest pełne konto użytkownika admina, gdzie logujemy się. Ja oczywiście zalecam wyłączanie kont i robienie nowych, żeby te konto nie było robione, z tego względu, że dosyć dużo jest prób włamania na konta admin, administrator bądź root przez wykonanie brute force'a. Do otworzenia konta oczywiście klikamy plusik, wychodzi nam nowa zakładka, wpisujemy name, później w kolejnym polu mamy grupę, czyli do jakich grup się zalicza nasz użytkownik. Wybieramy full, możemy wybrać, z jakiego adresu IP może logować się nasz użytkownik. Dajmy mu adres 192.168.1.0 na 24, końcówka 24 to maska i chodzi o to, że od 2 do 254, jeżeli użytkownik user wejdzie z tej puli adresowej, no to wtedy będzie mógł się zalogować. Jeżeli zaś będzie się chciał zalogować z innej puli, na przykład 192.168.2 i na przykład końcówka adresu 10, no to wtedy będzie mógł tylko i wyłącznie z tego adresu się połączyć do naszego routera. Z innego oczywiście nie będzie się mógł połączyć, będzie wychodził mu błąd. Także w taki sposób oczywiście możemy sobie zabezpieczyć konta użytkownika i jak najbardziej polecam, żeby to zrobić. Zamknijmy sobie to okno. No i teraz przejdziemy oczywiście do kolejnego punktu. Kolejny punkt to jest aktualizacja oprogramowania RouterOS. Chodzi o to, żeby zabezpieczyć nasz sprzęt przed lukami w naszym oprogramowaniu i żeby zrobić aktualizację w RouterOSie, oczywiście musimy mieć uruchomiony Winbox. Przechodzimy na system, Packages i mamy tutaj wszystkie pakiety dostępne. Oczywiście check for updates. No i tak jak widzicie, tu oczywiście mamy aktualne oprogramowanie. Jeżeli oczywiście nie mielibyśmy, to oczywiście tu wyjdzie nam, żeby zaktualizować nasze oprogramowanie. No i wtedy aktualizujemy. Będziemy oczywiście musieli uruchomić nasz RouterOS ponownie, czyli sprzęt, i będziemy musieli poczekać oczywiście, żeby się uruchomił. Oczywiście przechodzimy sobie do kolejnego punktu. Kolejny punkt to jest wyłączenie nieużywanych portów, które mamy. Możemy porty na przykład wyłączyć na Winboxie bądź na porcie 80, czyli porcie, gdzie obsługuje przeglądarka. I żeby to zrobić, oczywiście wchodzimy w IP, no i mamy taką zakładkę jak serwis. To oczywiście mamy nasze porty.
API, API SSL, FTP, SSH, Telnet, Winbox, www i www SSL. Oczywiście zalecam, jeżeli któryś z portów nie używacie, to po prostu wyłączyć. Żeby to zrobić, naciskamy na jeden z portów, ja na przykład kilka wezmę, wyłączę portów, czyli naciskam na jeden, klikam Shift na klawiaturze, myszką lewą przyciskiem, klikam i tak jak widzicie zaznaczyło mi. No i teraz klikam X i moje porty zostały wyłączone. Wezmę jeszcze wyłączę www SSL. I tak jak widzicie, oczywiście www SSL został wyłączony. I teraz jeżeli ktoś będzie się chciał zalogować na przykład przez SSH do naszego RouterOS-a, to nie będzie mógł z tego względu, że ten port jest wyłączony na RouterOSie do obsługi. Kolejnym punktem oczywiście odnośnie zabezpieczenia naszego RouterOS-a musimy zrobić coś oczywiście z portami. Tak jak widzicie, mamy dwa porty, Winbox 8291, www to mamy port 80. Oczywiście jest możliwość zmiany portu, na przykład mamy tutaj 8291, zmieńmy sobie na 18291, klikamy Apply i OK. No i tutaj również na www zmieńmy sobie na przykład z 80 na 85 i klikamy Apply, OK i tak jak widzicie porty zostały zmienione. No i teraz sprawdźmy, czy to działa. Wyjdę z Winboxa, zaloguję się jeszcze raz. Winbox mi się uruchomi, jak mam Connect to, to wpisuję oczywiście po mojej adresacji IP 18291 port, no i klikam Connect. Tak jak widzicie, został uruchomiony Winbox. Jeżeli zaś weźmiemy, wyłączymy Winboxa i teraz będziemy się chcieli zalogować po samym adresie IP, wytnijmy sobie to. I tak jak widzicie, nie możemy się zalogować do naszego RouterOS-a. Również ta sama sytuacja będzie po naszym porcie odnośnie adresu IP na przeglądarce. Wpiszmy 192.168.3.1. No i tak jak widzicie, nie pokazuje nam strony do logowania, a wpiszmy z dwukropek 85 portem. I tak jak widzicie, HTTPS, jak usunąłem, pokazał mi się panel do logowania do Mikrotika w routerze 4011. Oczywiście przechodzimy dalej, wciskamy IP, Services i kolejny punkt to jest logowanie po adresie IP po danym porcie. Jeżeli dodacie dany adres IP do danego portu, wtedy będziecie mogli się zalogować tylko i wyłącznie przez tą sieć, którą jesteście. Tak jak widzicie, już włączyłem sobie www, port 85, który zmieniliśmy przed chwilą. No i teraz dodajmy adres IP, na przykład 2.1 albo 192.168.2 i 10 zróbmy.
Po www. No i mamy tak już wpisane. Więc teraz przejdźmy na przeglądarkę. Tak jak widzicie, pokazuje nam nasz panel do logowania. Odświeżmy sobie, no i już nie działa. Z powrotem przejdźmy na router OS-a. Usuńmy adres IP. Jeszcze raz wciśnijmy. No i tak jak widzicie, już możecie zalogować się do swojego panelu. Także tutaj trzeba oczywiście uważać, ostrożnie robić i powoli. I tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, backup to podstawa, żeby mieć jakiekolwiek zabezpieczenie odnośnie naszego sprzętu. No i oczywiście przechodzimy sobie do kolejnego punktu. Kolejny punkt to jest zablokowanie dostępu logowania przez adres MAC. Oczywiście ja wyjdę sobie z mojego Winboxa, uruchomię go jeszcze raz. I tak jak widzicie, mamy adres IP i mamy nasz adres MAC. No i w RouterOSie jest tak, że jak uruchomimy sobie Winboxa, możemy zalogować się po adresie MAC do naszego sprzętu. I tak jak widzicie, Connect to, mamy adres MAC, kliknijmy Connect i tak jak widzicie, zalogowała nas bez adresacji IP do naszego routera. Żeby wyłączyć logowanie przez adres MAC, przechodzimy sobie do Tools z zakładki, no i mamy zakładkę MAC Server. Przechodzimy na nią, no i mamy MAC Server, Telnet, wyłączamy to, czyli No, Apply OK, MAC Winbox, również No, Apply OK, no i MAC Ping, oczywiście po adresie MAC, żeby nie pingować, wyłączamy. No i teraz wyjdźmy z tego i spróbujmy się zalogować przez adres MAC do naszego routera. Tak jak widać, pokazuje się router. No i tak jak widzicie, już nie można się zalogować do naszego sprzętu. Wpiszmy sobie po adresie IP i tak jak widzicie, z powrotem jestem w Winboxie. Przechodzimy sobie do kolejnego punktu. Chodzi o wyłączenie portów nieużywanych. Żeby to zrobić, oczywiście przechodzimy na interfejsy i tak jak widzicie, ja mam tu kilka interfejsów. No i interfejsy od 6 do 10 nie są używane, więc je wyłączamy. Chodzi o to, żeby nie można było się podpiąć do wolnego portu, na przykład w routerze bądź w naszym switchu. Jeżeli mamy jakieś porty, do którego nic nie jest wpięte, po prostu to wyłączamy i przez taki sposób Zabezpieczamy również przed niepowołanym dostępem do tego naszego routera bądź switcha. Kolejny punkt, oczywiście uruchomienie zapisywania logowania w pamięci dysku. Oczywiście sytuacja jest tego typu, że nasze logi w ustawieniu defaultowym nie są zapisywane do dysku, przez co po uruchomieniu ponownym nam się biorą i usuwają. Żeby to zrobić, przechodzimy sobie na system, no i mamy logging, no i tak jak widzicie, mamy tutaj informację rules i action memory. Po oczywiście uruchomieniu przechodzi nam do usunięcia naszych logów. Żeby to zmienić, przechodzimy na critical, wychodzi nam nowe okno i wybieramy section disk. Apply i OK. I tak robimy do kolejnych naszych ról, które są. No i warning również. Action disk i OK. No i po tym czasie oczywiście, jak już zrobimy, weźmie i nam się nawet po uruchomieniu komputera nie usuną logi, tylko będą przetrzymywane na dysku. Tu oczywiście jak przejdziemy na Files, powinien nam się zrobić plik log0.txt, gdzie będą przetrzymywane logi. Teraz przejdziemy sobie oczywiście do kolejnego punktu, moim zdaniem bardzo ważnego. Chodzi o uruchomienie powiadomień krytycznych przez maila. Żeby to zrobić, przechodzimy w Toolsy, no i mamy zakładkę e-mail. Tu pierwsze, co musimy zrobić, wpisać adres IP naszego serwera, może być to na przykład domena, ja wpiszę oczywiście adres IP mojego serwera. Oczywiście wybieramy port, po którym działa nasz protokół SMTP. U mnie to jest 465. Oczywiście TLS-a wybieramy. No i przechodzimy do podania loginu i hasła do mojego adresu mailowego. Wpisuję login i oczywiście od kogo jest poczta. Wpisuję oczywiście hasło, klikam apply, przechodzę sobie, żeby sprawdzić send email. No i oczywiście robię to samo, czyli wpisuję adres serwera, po jakim porcie działa, 465. No i tutaj login i hasło wpisuję. OK, zostało wpisane. Oczywiście wpisuję, do kogo ma być wysłany mail. No i tutaj mamy CC, czyli można kopię wysłać. Oczywiście to jest kopia testowa. Tak naprawdę będziemy mogli wysłać w innym punkcie do innego użytkownika, ale to będzie w kolejnym punkcie. Więc jeszcze tutaj wypełniamy from pole, wypełniamy subject, wypełniamy treść, oczywiście obojętnie jaką, i wysyłamy send. Tak jak widzicie, ja oczywiście tu dostałem na drugim monitorze powiadomienie, że mój mail doszedł i oczywiście do kogo kliknę apply i OK. OK, mamy skonfigurowany e-mail w naszym routerosie. Teraz przejdziemy do system.
Logging i tu, jak wcześniej przestawialiśmy na dyski, przechodzimy z rules na action, dodajemy dodatkowe pole, będzie to dodatkowe pole e-mail, gdzie będą nam spływały powiadomienia w przypadku sytuacji krytycznych. No i wpisujemy name, czyli e-mail, typ, wybieramy e-mail, no i e-mail wpisujemy adres, na który ma dochodzić powiadomień, gdzie będą sytuacje. Przechodzimy na rules i oczywiście dodajemy nowe role, na przykład krytyczne. No i tutaj oczywiście wybieramy action email. No i prefiks. Prefiks chodzi o to na przykład, że jeżeli macie kilka lokalizacji, wpisujecie sobie na przykład Warszawa. Klikacie apply i OK. Dlaczego są dwie? Chodzi o to, że na przykład jeżeli ktoś się źle zaloguje, to pokaże oczywiście Wam powiadomienie na czerwono, plus do tego jeszcze dostaniecie e-mail z powiadomieniem krytycznym. Dodałem jedną literkę, tak jak widzicie, złe hasło. Kasuję i klikam Connect. No i przechodzę sobie jeszcze na log i tak jak widzicie, tu został wyświetlony komunikat o informacji, że ktoś próbował się zalogować do naszego routera i tutaj mamy informację, że send i że próba logowania i że to Warszawa na przykład, nasza lokalizacja. W taki sposób oczywiście możecie sobie włączyć powiadomienia, co moim zdaniem może poskutkować waszym bardzo dobrym zabezpieczeniem przed intruzami sprzętu. Przechodzimy do ostatniego punktu, to jest IP Neighbors. Oczywiście wyłączamy tą usługę. Chodzi o to, że będzie nam pokazywało podpięte sprzęty do naszego urządzenia. Przechodzimy na IP i mamy zakładkę Neighbors. No i tak jak widzicie, mamy tu do portu trzeciego pokazane, że jest coś podpięte, a to akurat jest mój komputer. Żeby to wyłączyć, wchodzimy w Discovery, Settings, no i mamy interfejsy, klikamy na No, Apply i OK. No i w taki sposób mamy opcję wyłączoną, przez co zabezpieczymy w poprawny sposób nasz router. Także w taki prosty i szybki sposób możecie zabezpieczyć własny router bądź switch od firmy Mikrotika z oprogramowaniem RouterOS, oczywiście przechodząc przez wszystkie punkty. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zapraszam do kolejnych odcinków na kanale Serwis X. Dziękuję i cześć.